Witam Was w kolejnym odcinku. Dzisiaj nie rolnictwo, nie spawalnictwo, natomiast budowa altany, którą już Wam jakiś czas temu zapowiadałem. Mamy dzień drugi, dzisiaj już dzień trzeci, ale dzień drugi prac. Tak to wygląda, słuchajcie. Mieliśmy, kurczę, naprawdę w poniedziałek taką paskudną pogodę. Wiatr, kurde, tak dawał. Zero słońca, zimno jak cholera. I jeszcze te słupy wstawiliśmy wszystkie do pionu. To nam się trochę to gibotało, trzeba jakoś to było podpierać. No, ciężki był poniedziałek. Wczoraj pogoda była naprawdę petarda. Słoneczko, zero wiatru cały dzień, także na bluzie można było działać. No, ale udało się nam postawić tą całą konstrukcję, całą jakby koronę, związać u góry. No, wczorajszy dzień to był dzień zastrzałów. Tak to wygląda. Może od samego początku. Altana umiejscowiona na 8 słupach. Słupy 16 na 16 i jedna belka 9 chyba 40 ma, tak wyszło po długości. Nie łączona nigdzie, no to wam powiem, w dwie osoby to wsadzić, no to było co robić, naprawdę, kurde, trzeba było dobrze się spiąć, żeby to wrzucić, no ale się udało. Altana jest postawiona na szklankach. Szklanki mają dziś około 80 cm głębokości, na średnicę 20 cm, fi 20. Do tego są takie kotwy, tak samo jak i w tym miejscu na ognisko, na te huśtawki. Takie same kotwy są po jednej i po drugiej stronie. <clears throat> W to wchodzi belek. Belek ładnie docięty. Mamy tutaj praktycznie takie 9 metrów na 3,80, jeżeli chodzi od belka do belka. Jeszcze przed samą pracą, bo ja to robiłem wszystko na zasadzie długiej łaty i przenoszenia poziomicą, no to powiem Wam, że pierwsze 6 belków wyszło na 0. Te ostatnie skrajne, tam gdzie ta skarpa, ten nasyp ziemi, minus 1 centymetr musiały być krótsze. Zaprosiłem tutaj kolegę z niwelatorem, to był aż zdziwiony, że tak to fajnie wyszło. No w sumie też się sam zdziwiłem, kurczę, że na zwykłą poziomicę, a wiadomo jak te poziomice, te oczko nieraz tam różnie nam pokazuje. Zależy, jakie te kreski są długie i te oczko jakie jest, jakie ma duże wypełnienia w tych między tymi kreskami. No to Wam powiem, że jestem bardzo zadowolony. Belki. Zastanawiałem się też, jaka długość. Także belki pionowe mają 2,20, tak ustaliłem tutaj z kolegą, który mi pomaga, że to będzie taka optymalna wysokość. No i góra wiadomo jest wtedy czwóreczka. Także po skrajnej, od belka do belka, po skrajnej, jakbyśmy mierzyli, 4 metry. No i tutaj ten okap na jakieś 9,40, no to wyjdzie. Taka altana. No i to tak ten dzień pierwszy się nam zakończył. Postawiliśmy 8 belek, tą u góry koronę w postaci tych dwóch belek poprzecznych.
Długich i tutaj <clears throat> jeszcze te dwa łączniki. Wczoraj zajęliśmy się, słuchajcie, tymi zastrzałami. No było co robić, bo żeby to wszystko podocinać, żeby to nie było żadnych szczelin, szpar, trzeba to naprawdę dobrze wszystko pomierzyć. Także no było od groma roboty. Trochę też poprawek, wiadomo, piła piłą, ale gdzieś tam jeszcze to jest jednak drewno. Drewno ma swój urok, że jest też trochę nie zawsze równe, pokrzywione, także że trzeba tam było jakiś tam <clears throat> szlifierkę trochę poszlifować. No ale to tam akurat dla chcącego nic trudnego. Także mamy właśnie porobione te zastrzały. Daliśmy jeszcze w środek dwie krokwie. Nie było w planach, bo to tak naprawdę żadnego projektu altany ja nie miałem. To taki jest projekt mój typowo z głowy. Taką sobie po prostu wymyśliłem i taką chciałem mieć. No i taką zbudowałem. Buduję, o, tak bym powiedział. Tak to i na takiej dużej odległości, tak jak myślałem, ten środek nam się delikatnie zszedł, ale najpierw mu rozepchnęliśmy go deską. Deskę zaparliśmy sobie z jednego punktu, nawet widzicie, że jest obdrapane, do drugiego punktu, a natomiast później się okazało, że aż za mocno. No to pas transportowy i centymetr ściągnęliśmy sobie pasem. Także poszło to w miarę sympatycznie. <clears throat> Dzisiaj w planach krokwie. Krokwie tutaj już leżą. Zobaczcie, wszystko jeszcze oszronione. Mamy 7:30. A także działamy od samego rana po sam zmrok. Dzisiaj w planach krokwie. Krokwie montujemy pierwszą tutaj do belka. Tego tutaj u góry, co wystaje, i ostatnią. Na podstawie tego zmierzymy sobie wtedy wysokości. Puścimy sznurek po długości, żeby nam to taki mieć odnośnik, jak wysoko te belki unosić, te krokwie. Tutaj chcę jeszcze na tej długiej belce 9-metrowej chcę zrobić te wcinki tak ładnie, żeby się taki ząb zrobić na krokwi, żeby ładnie zazębiła. Zawsze to też trzyma na rozparcie. Krokwie będą zjętkowane. Tu mam też deseczki. Deski czwórki, także jętki, tak jak na chałupie. Duży problem, słuchajcie, okazał się, jak tutaj byłem się zapytać o dach, odnośnie dachu. Mam dachówkę na dachu i postanowiłem, mówię, a zrobię sobie też dachówkę na altanie, będzie to pięknie wyglądało. No wiadomo, że blacha szybciej, ale mówię, dobra, to się już człowiek to tak naprawdę robi taką konstrukcję, tą czy tą, także robi to na lata. No to mówię, dam sobie tę chwilę czasu, szczególnie, że rozmawiałem z dekarzem odnośnie jak układ u mnie ten dachówkę na dachu, mówię, Michał, ja mówię, mam dla ciebie fuchę, przyjedziesz, zrobisz. No mówię, przyjadę, to ci pokażę, mówi. No dobra, mówię, to chociaż przyjedziesz, pokażesz, to będę wiedział, <clears throat> jak robić i tam trochę czasu się spędzi. No i się okazało, że dachówka w dzisiejszych czasach, ja już w ogóle nawet nie komentuję Co się dzieje na tym świecie, bo to już nawet chyba komentarza nie wymaga. Dachówka, oczekiwanie na dachówkę to jest 5-6 miesięcy, nie? Bo nie ma. Nic dzisiaj nie ma. Ani dachówki nie ma, ani nie ma, kurczę, no niczego nie ma w sumie. No i zostaje blacha, nie? Blacha. No i tak kurczę, tam byłem, wybrałem taką blachę, która mi się, wiadomo, no, nie ukrywam, blacha będzie super, nie? Bo blachę dotną mi na wymiar, także po prostu 2 godziny dach będzie okręcony. <clears throat> No ale no, tak, taki niedosyt trochę gdzieś tam został, że miała być dachówka, jednak będzie blacha. No, już o cenie blachy w ogóle nie wspomnę. Kiedyś, kurczę, ta blacha tam 28, 30, tam 2 złote, 35. Dzisiaj 55 za metr, no to już jest też kosmos, nie? Ach, no szkoda. No ale cóż, no jak już się teraz powiedziało A, no to trzeba powiedzieć i B i zrobić to i zapomnieć. Taka jest prawda. No, drugim dylematem, który był też mój taki wielki, czy deskować. Czy deskować dach? No i tak kurczę stwierdziłem, to jeszcze zadzwoniłem do znajomego, który akurat ma tartak takiego, którego te drewno biorę. No i też tak się doradziłem. Tego doświadczenia człowiek nie ma tam w altanach. No czy deskować? No i tak jak człowiek sobie tak myślał, że faktycznie jednak odeskuje, bo będzie kiepsko to wyglądało, jeżeli będą same krokwie, łaty i blacha od dołu, nie? No to tak będzie widok taki marny, a tak jednak będzie decha. Decha ładnie się pomaluje też w tym samym kolorze, także znowu tam jakiś koszt doszedł, kurde, nieplanowany. <clears throat> No ale co? Robimy to naprawdę na ileś lat. O, nasz wierny pomocnik jest cały czas przy nas, on wszystko kontroluje. Tak, jakość cegły. Czarek. O, to jakość drewna. No i także odeskujemy. Tak jak mówię, dzisiaj w planach krokwie, zamówienie dachu, bo też około 2-3 tygodni trzeba czekać na tą blachę. No i wtedy jedziemy dalej z tematem. Potem już tylko zostaną łaty, <clears throat> krokwie, dechy, na dechy, kontrłaty, łaty, no i blacha. No i tutaj zostanie jeszcze też nie lada gratka, bo te 3 palety tej cegły trzeba będzie spożytkować. No powiem wam też, że kurde, żadnego takiego planu nie mam <clears throat> takiego z internetu. Też znowu jakiś plan w głowie. No i tak kurde też takie mam lekkie obawy, no ale myślę, że ten grill się zrobi, bo taką chcę tam ala starą kuchenkę zrobić i grilla, miejsce na jakąś wędzarnię. No ale to tak wszystko też muszę jakoś tam połączyć sensownie, te rury kominowe, te stopy tam pozalewać tym w środku te paleniska, no ale myślę, że to też się to tak najgorzej wam powiem, że się wziąć. Jak człowiek już kurde się za tą robotę weźmie, no to z dnia na dzień ubywa tej roboty i to całkiem fajnie później wychodzi. No a gmach naprawdę wyszedł, wam powiem, wam kurde zacny. Taka naprawdę jest kurde altana, jak cholera będzie.
A także, kurde, dzisiaj też wieje od samego rana, też czuć już <clears throat> tego słońca trochę się przydało, tej pogody, kurde, czarek mnie wywali zaraz. I ten, o, łapserdach nasz. Także <clears throat> Wam życzę miłego oglądania. A w sumie co powinien powiedzieć na początku. Ja zabieram się do roboty, noszę te graty. Także <clears throat> do następnego odcinka.